Cześć, Konti z tej strony, zapraszam na kolejny odcinek z Hellbound i lecimy dalej już, nie wiem, chyba jesteśmy bliżej niż dalej, City of Fury, Miasto Furii, nie wiem, zwał jak zwał. Lecimy w kolejnym odcinku z kolejną nawalanką, z kolejnym rozwalaniem mutafukasów. No i zobaczymy, co tym razem przyniesie nam ta mapa.
Fucking keys. Can't I just blow the door up?
No, że zamiast kluczy nie można po prostu wysadzić wszystkich drzwi w powietrze. Fajna sprawa. Oj, mało amunicji mam, kurde. W shotgunie. Standardowo zapraszam do subskrypcji, jeżeli się komuś podoba. Jeżeli ktoś by chciał być na bieżąco, zostawić jakieś tam komentarze, inne tego typu rzeczy. Wiecie, jak to działa. Nie wiem, co otworzyłem tym przyciskiem. No dobre pytanie właśnie, co ja otworzyłem tym przyciskiem. Rozwałka musi być. Dalej mało amunicji w shotgunie. Ojej, pieseł. Tych pieseł nie lubimy, one dużo biją. Dobra. Dość duże to miasto. Fajna ścieżka dźwiękowa, ale niestety bardzo uboga, bo... No bo to tak mam wrażenie, jakby było może z 4 kawałki, które są zapętlone ze sobą wszędzie, na każdej mapie. Takie odniosłem wrażenie. Kotek przyszedł mi tutaj pochodzić. O, shit. Oj, dużo tego dziadostwa. Bardzo dużo tego dziadostwa mi się tu pojawiło. Pieseły, nie pieseły. Ej, amunicji coś mało. Shotgun. Dobra, braliśmy trochę ammo, jest okej. Tylko co teraz? Tu jest trochę więcej ammo. Jakieś żyćko by się przydało. Jeszcze więcej ammo. Oj, jeszcze więcej bydła. I kolejny przycisk jakiś do włączenia. Oj, słyszałem pieseła? Oj, właśnie, dobrze, słyszałem. I minus 15, czyli nie wiem, za 50 mnie uderzył. Chyba za 50 mi przycesał, kurde, bo miałem coś koło 40 HP, a skończyło się na minus 15. To mi się to nie podoba. I od początku chyba, nie? Bo nie było checkpointa na razie. A jednak był.
Fucking keys. Can't I just blow the door up?
Jednak był jak coś... Chyba nawet w tym miejscu dokładnie teraz to ten przycisk włączyłem, bo tak było 55 HP, aha. Press to interact, tak? You need the yellow key, aha. Green, yellow i red. Wszystkie trzy klucze potrzebuję, żeby to otworzyć. No okej.
Może powinienem zrobić jakiś taki zestaw gier z dobrą metalową muzyką w ścieżce dźwiękowej, co wy na to, no. Tutaj jest całkiem przyjemna. Valfaris zapowiada się równie ciekawie. Zobaczymy, jak bardzo tam jest rozbudowana ścieżka, bo tutaj na razie, no tak jak mówię, no fajna jest, ale wydaje się bardzo uboga pod kątem tego, że mam wrażenie, że jest po prostu kilka kawałków ze sobą zapętlonych i to wszystko. I to jest cały soundtrack. Szkoda, bo mogło być dużo fajnych kawałków też w tym. Dobra, co my tu mamy? Amunicja jakaś specjalna, 3 czegoś dostałem. Nie wiem nawet, co to było za 3. Armor, jak najbardziej się przyda. Amunicja do shotguna zdecydowanie się przyda. I tam coś będzie u góry? Dobra, trochę hapsa. I słyszę, kurde, mopki, które są gdzie? O. Tu. Dobra. <clears throat> Da się gdzieś wskoczyć z tego poziomu? O, tu jest jakieś wejście. Okej. Gość co poleciał, nie? Pieseły to od razu z potrójnego. Dobra, jest save game. I jest zielony klucz, okej. Połowa sukcesu, prawie że. No 1/3 można rzec. Co to jest? No jakby do jakiejś rocket launchera jakaś amunicja. Okej. Rozejrzyjmy się z tego miejsca. No, tam jest chyba, kurde, jakiś armor albo mega health, czy coś w tym stylu. Jestem w stanie się tam dostać jakoś. No, chyba sekret odkryłem. To pierwszy od kilku map, nie? Yeah, plus 100 życia, plus 100 armora. Nice, secret revealed, dokładnie. Pierwszy secret odkryty od chyba 3 map. Oj, widzę tam latające dziadostwo. Nie wiem, czy mam aż taki zasięg, żeby w to strzelać. Chyba mam, bo... O, zginął, dobra. Tam jest kolejny. Dobra. W tamtym kierunku teraz by trzeba było pewnie iść. No dobra. Okej, mam życie, mam armor, jest fajnie. No okej, gdzie teraz? Nobody knows. Duże to miasto niestety. A ja orientację w terenie mam zarówno w życiu, jak i w grach bardzo często mam kiepską.
Nie wiem, co ja tymi przyciskami otwieram przede wszystkim. Czy pewnie potwieram sobie jakieś właśnie wejścia, że mogłem dojść do tego klucza, tak coś mi się wydaje. Gdybym sobie nie poklikał tych przycisków, to bym pewnie nie mógł do tamtych kluczy, do tamtego klucza bym pewnie nie mógł dojść. O, są moby. Połowa sukcesu. Jak są moby, to znaczy, że nie byłem teoretycznie w tym miejscu. Sprawdźmy tę część mapy teraz. To już miałem kliknięte, no. Armor, no to nie mogę zabrać, mam ponad stówę. Aha. Ekipa się zrespiła. Dwóch za jednym zamachem. Dobra. Tam są te drzwi jakieś do klucza. Tak, tu jest klucz. Tu są te klucze potrzebne. Pytanie tylko, czy jak użyję jednego klucza, to czy coś mi się ruszy, czy muszę mieć po prostu wszystkie trzy naraz? Nie. No ale obstawiam, że za tymi dużymi drzwiami będzie koniec mapy, więc po prostu zebranie trzech kluczy i do końca gry, do końca mapki. Tylko trzeba zabrać klucze jeszcze, to jest trochę trudniejsze zadanie na ten moment. Bo dość często się tutaj plączę i po tych samych miejscach chodzę. A, no tutaj byłem właśnie chyba. Stąd. Gdzie teraz? Najgorsze jest to, że ja tak tutaj stąd nic nie widzę. Jakby coś mi gdzieś tam mrugało. Poza jakimś żyćkiem, jakimś pomniejszym armorem. To mi zrespiło mopki. Ej, no bez kitu. Błądzę. I to chyba widać. Chyba całkiem dobrze to widać, że błądzę. No to są te trzy klucze do włożenia.
Amunicja. Mam wrażenie, że gdzieś będzie jakieś zejście pod ziemię czy coś, nie? Że tam gdzieś będzie jakiś kolejny klucz. Ej, no co jest? Gdzie jest dalsza droga? Za dużo błądzenia, halo. Jakaś winda pod ziemię czy coś? Albo może tu na środku coś się otworzy. Tu nie ma nic, żadnych przycisków. Tam. Tam jakby coś było. Jakby się tam dało wejść. Ha. Nie wiem, czy to jest po prostu jakby obszar poza mapą, no ale to faktycznie gdzieś tu może da się tam wejść jakoś z którejś strony. Ej, no kurde, zgubiłem się i to będzie takie przedłużanie na siłę, bo nie mogę znaleźć wejścia. No, bez kitu, nie podoba mi się to. Tu? No tu był przycisk, no to ja go kliknąłem. Aha. Chyba jednak niekoniecznie. To jakiś czasowy? Słyszę, jakby jakaś winda jechała czy coś. O. Tak, to jest czasowy. I coś tu się gdzieś otwiera. Ewidentnie ten przycisk mi coś otwiera, bo się wyłącza. Nie. Tam coś się otworzyło. Na wprost. Aha, no dobra. Kurde, no i tyle czasu zmarnowane. Widzicie. Tyle czasu wuja zmarnował.
Nie wiem, czy zdążę tam dobiec tak po prostu teraz. Bo się znowu zblokowałem. O, udało się, dobra. Dajcie jakiś save game, żebym już miał, kurde, jedno z głowy. Trzeba się, kurde, wpatrywać. Jest klucz, dobra, jest drugi klucz. Trzeba się wpatrywać tak dokładnie, gdzie co jest, nie? No i miejmy nadzieję, że tu będzie trzeci klucz jeszcze gdzieś przy okazji, w tym miejscu. Bo to jest też pewnie mapka do przejścia, kurde, w 3 minuty, nie? Ojej, ojej, ojej. Tu większość map jest takie na zasadzie z tym parem 3, 3, 4 minuty. Pierwsza mapa, pierwsza plansza to była tam chyba za 30 sekund miała, nie? Par time na ukończenie. To jakimiś rakietnicami strzelają? O, jest klucz chyba. Tak, jest czerwony klucz. Trzeba znaleźć otwarcie. No i tu jest to po drugiej stronie tych drzwiczek, tak jak myślałem, nie? Tego się nie da rozwalić, nie? Dobra, idziemy po schodach. Tak, już dużo czasu zostało zmarnowane w tym momencie. Tu gdzieś będzie przycisk, który to mi otworzy i pewnie też będzie czasowe otwarcie, a tu jest, okej. Dobra, go. Dobra, mam wszystkie klucze, jest okej. Save game jest, okej, dobra. Ała. Dobra, zobaczmy co teraz. Czy to już będzie faktycznie koniec mapy? No zmarnowałem jakieś 6 minut w sumie na bieganiu w prawo, w lewo. Gdybym od razu zauważył, że to tam jest, się otwiera, ten pomost, który mnie tam wyciągnął w górę, no to by było znacznie szybsze, nie? No ale cóż zrobić? Trzeba mieć oczy dookoła głowy.
Time to get serious.
Oj. Będzie boss chyba jakiś. Time to get serious, powiadacie. Jaka fajna mapa i muzyka się zmieniła. Są kokony wybuchające, więc tu ewidentnie będzie jakaś impreza. <clears throat> O, nowa broń. Saving game, dobra. Okej. Żyćko, armor. Pamiętajcie, jak jest dużo amunicji, dużo życia, armora i wszystkiego. Rocket launcher, time to survive. O, granatnik. No, czy już wiem, co to za rakietki dostawałem. Kill anything that moves. Właśnie jestem ciekaw, czy będzie tu jakiś boss finalny? Czy coś w tym stylu? Mam taką zagwozdkę, czy będzie jakiś final boss w tej gierce? Byłoby spoko z jakimś takim ogromnym mutafuckerem się bić. Kill everything that moves. Ciekawe, jak dużo tych mobów tu będzie wychodzić. Latające dusze, które biją niestety dość mocno. O! No bez kitu, faktycznie trochę tego tu jest. Classic Quake style, pamiętajcie, rakietami pod nogi. Wow, no ale nie pod swoje. Rocket Launcher, kurde, jest fajny, dopóki się nie bije w nogi u siebie. No i coś aż zaczęło ciąć od nadmiaru przeciwników. Ale tam bydła, bez kitu, teraz by się Rocket Launcher przydał. A straciłem całe ammo. No trzeba ich wyzabijać i zebrać z nich amunicję, będzie spoko wtedy. Bo oni mają tych machine gunów też dużo.
Aha. Mhm. Imprezownia. Jest save game, dobra, przeżyłem.
Hell Knights, Flayers, Cardinals, all I see is target practice.
All I see is target practice. Ma to sens. Przeżyliśmy, jest dobrze. Trochę wyzbierajmy sobie tej broni, co tu porozrzucali. Dobra, shotguny, nie shotguny. Szkoda, że rocket launchera nie ma tu amunicji. No ale jakby mobki biegały z rocket launcherem, byłoby mniej fajnie. Co to? Wygląda jak jakieś takie szpony, kły czy coś. Bierzemy.
Hell speed.
Hellspeed, aha. W dobrą stronę idę? Czy ja nie idę tam, gdzie skąd przyszedłem? Pewnie, że się cofnąłem. Ten Hellspeed to on mi się wydaje, on był tutaj od samego początku dostępny, nie wiecie? Jak się tylko mopki pojawiły, to chyba można było go zebrać, żeby sobie ułatwić rozwałkę, a ja sobie dopiero teraz zebrałem. <laughs> Już po wszystkim. Dobra, nie jest źle. Rozwałka była dobra. I co, koniec mapy? No jest jakaś platforma, to jakbym miał na nią stanąć i gdzieś pojechać. Saving game. Mission complete. City of Fury, no w sumie miało to sens. 95% killi, no i dobra, item z 87, secrety 3, to znaczy no 1 z 3, time i pewnie par będzie o 4,44. Czyli od razu jakbym wiedział, że tam mam iść, to by to szybciej minęło, także no troszkę wydłużył się odcinek. Endless Hive, wygląda na to, że w teorii jest to ostatnia mapa, czas pokaże, ale to sobie zostawimy na kolejny Last Mile on the Welcome Back Train the Virkrock Mines. Czyli wygląda na to, że faktycznie to jest ostatnia mapa, czas pokaże już w kolejnym odcinku, bo w tym momencie już nie będę rozciągał ze względu na to, że i tak się dość mocno rozciągnął, więc jeszcze raz, jeżeli się podoba i macie ochotę na więcej, i oczywiście również po tej serii, jak ją skończę, tam teraz Valfaris wspominałem, że został zaczęty, nagrywany, to zapraszam do zostawienia suba i innych rzeczy, które po prostu sprawią, że będziecie na bieżąco i tak dalej, i tak dalej.
I'll turn this breeding ground into my killing ground.
Jeżeli będziecie mieli ochotę pomóc w rozwoju tego kanału, to oczywiście wszelkiego rodzaju jakieś łapki, komentarze i na tego typu rzeczy, udostępnienia wśród znajomych są mile widziane. Tyle ode mnie, do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć.